Już witam was na tym kanale, no i co widzowie? O, kurde, dzieje się, dużo się dzieje. Najpierw to trzeba się w ogóle udać na dzielnicę. Musimy wziąć coś z domu. Ciekawe, czy... No, przebrałeś się już.
No.
Chłopie, nie może być tak jak jest. Musimy się tym po prostu zająć.
W ogóle zobacz, jak mi odrosły włosy.
No. Stary, mi coś wolno rośnie. Jadę na dzielnicę. Zobaczymy, co się tutaj kurna dzieje. Andrzeja na chwilę odstawiłem do sklepu. Chyba dobrze zrobiłem. On nie ma... Załaduję do nich. Biorę coś cięższego, mam to gdzieś. Za ten po ulicy... O! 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 Zostałem. O!
Zabijamy go, panowie.
Dostał w rękę. Tyle mu wystarczy.
Brać go, teraz go bierze.
Tak, zostawcie go tutaj.
No niech ci będzie.
Cholera, widzę. Nie skończy to się tak. Cholera, nie skończy. Nie tym razem. Dostał w łeb. Nie tym razem. O! O! Ten tak? Bo tu karetek przyjechał. Niech tak leży, dobra. Jakieś tam motocykle pierdzielone. Z tego dużo to nic nie będzie, się zjarało wszystko. To jest dupsko, ja muszę spadać stąd. Uciekam, uciekam między domy. Mam to gdzieś. Uciekam między domy. Oni nie chcą farmić po prostu teraz. Uciekam stąd, widzowie. Nie ma to sensu. Czy jakieś auto, albo nie, dobra, widzę, muszę coś kupić, jakiś samochód, bo najlepiej to coś wytrzymałego i dobrze odpornego, ale z tego co widzę, to raczej nic takiego nie skombinuję. Ech, dobra, widzę, kupuję coś. Dzień dobry. Ja, ale szybko, szybkie auto do tak 600 tysięcy, 600, szybko, szybkie auto do 600 tysięcy.
Dzień dobry.
Tutaj, tutaj, tutaj.
To polecam tutaj to auto. To auto polecam.
Jakieś szybkie, no.
No to.
Tutaj, to. Proszę pana, to.
To?
U.
Tak.
Również dobry wybór.
Słucham?
Tutaj kolega, niech pan nie pyta.
A to taki.
Tutaj kolega się potknął na sosie pomidorowym.
Dobrze, nie wnikam. Ja bym chciał to auto na szybko, bo nie mam czasu.
Dobrze.
Dobra, widzowie, jasne, spalam, nie mam czasu. Ja muszę stąd jak najszybciej spierdzielać po prostu teraz. Nie wiem, skąd ja wezmę pieniądze na życie, ale muszę, widzę, załatwić coś, jak ich dojechać, nie? Ja nie wiem, widzę, nie mogę narażać, albo w sumie. Ej, widzę, mam głupi, ale plan.
To może być dość głupie, ale co jeśli oni mają bazę w Human Labsie? Ej, widzę. Ja im mogę zrobić najazd na Human Labsa. Kurde, to ma widzę sens. Dobra, widzę, jadę teraz tak. Muszę się gdzieś zaszyć, to jest po pierwsze, więc zaszyję się gdzieś. Zaraz coś wynajmę sobie na parę dni i zwinę jakiś samochód, pojadę do Human Labsa, przebiorę się i zobaczymy, co się tam dzieje, nie? Human Labsa. To będzie najgrubsza akcja w historii tej serii póki co, bo no nie dość, że musimy odbić, może odbić, jeśli ktokolwiek jest, jeśli to jest ich baza, jeśli nie, no to po prostu robię szturm na coś, co nie ma sensu, ale może być tak, że atakuje coś całkiem innego i atakuje po prostu laboratorium miasta i to będzie już przypał, albo je faktycznie ktoś odkupił i ktoś ma bazę, więc zobaczymy, widzowie, co wyjdzie z tego wszystkiego. Na razie tu nic nie ma. W ogóle zobaczcie, że odkąd atakujemy Jakuzę, ten gang, to jest niby Jakuza, to widzowie nie ma supr. Nie, żadne supry. To jest ciekawe, nie? Żadna supra, nie widziałem supry. Dobra, widzę. Podjadę sobie tutaj, zaparkuję sobie bliżej delikatnie. Bramy są zamknięte, ale dobra, zaparkuję sobie tutaj. Zajadę sobie tutaj tyłem, póki co żadnej ochrony nie widzę. Dobra, biorę długą. Biorę długą. Idę się przyczaić tutaj, tak? Są tu jakieś kamery? Na razie nie widzę nic, dobra. Brama się otworzyła, ale tam chyba nikogo w środku nie ma. Powoli będę wchodził, powoli będę wchodził. Dobra, widzę, czekajcie. Zobaczymy. Będę się skrawał. Zobaczymy, czy ktoś tu jest. Ktoś tam idzie. Mam tłumik, więc nie usłyszę tego. Ale jak oni... No, widzę. Niech nie kaszle, bo jeszcze będzie problem. Dobra. To jakby sprawa wygląda tak, że oni nie mogą mnie usłyszeć. Czy kamery? Nie ma tu kamer, cholera? Dobra, widzę, nie chcę wnikać. Gdzie tu iść? Dobra, widzowie. Nie wiem, gdzie tu iść. Chyba tutaj. Są jakieś klatki, widzowie. A w ogóle mało ochrony tutaj jest. Albo po prostu są gdzieś skupieni, albo na akcji, albo nie wiem. Jest wiele przypuszczeń. Zobaczmy, czy w tych klatkach nikogo nie ma. Tutaj nie ma. Zobaczmy, czy dalej nikogo nie ma, bo to może być... Tu też nikogo nie ma. Tutaj też, tutaj też. Cholera, to wygląda jakby naprawdę tu... Nie wiem, nie wiem, widzę, to wygląda jakby jakiejś rzeźni po prostu. Też nikogo nie ma, cholera. Nikogo nigdzie nie ma. Klatka, dobra, widzę, idę, nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, co mnie dalej będzie czekać. Tu nic nie ma, dobra. Muszę bardzo powoli iść, jakby delikatnie mogę biegnąć, ale bardzo powoli. Zobaczmy. Nikogo nie ma.
Mogli usłyszeć, ale... Trudno, najwyżej zabiję wszystkich po kolei. Ten leży, to niech leży. Idę dalej, widzowie. Na razie spotkałem dwóch. To nie jest jakby baza, która mogłaby mnie wykończyć, ale... Dobra. Tam nie wiem, czy ja chcę tam iść. Sprawdźmy najpierw to. Tutaj zamknięte, cholera. Dobra, widzę, idziemy dalej. Zobaczmy, czy tam... Co to jest? Zwierzęta tu są normalnie. Widzę, czy to się otworzy? Otwiera się. O, leży! Leży! Jest tam coś? Nie, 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 dobra. Niech leżą. Mają leżeć, to niech leżą, dobra. Co tam w środku Nie! Żeby to jest żony. O mój Boże! Co to jest?
Intruz.
Co to cholera jest? Co to jest, widzę? Nie wiem, jak to zwalić. Strzelam w kamerę.
Kamera przerwana. Powróci za sekund.
Leżysz to. A! Kolejny leży. O cholera, trochę dostałem. Nie mam żadnej kamizelki, ja tu idę na górkę. To jest znowu tu jest. Co ile takich kamer dobra, nie wiem, co zrobić tym robotem. Strzelam mu w akumulator. Został akumulator. On jest kula? Został akumulator. Kamera też, co jest? Patrz się.
Wolę się.
Cholera! Możemy odłączyć zasilanie, nie wiem. Może wyłączyć prąd w tym humanie. Czy to coś da? Ten robot stoi, widzowie. Strzeliłem w skrzynki. Ty. Chyba że ten robot był tym zasilany, nie wiem, dobra.
Cholera. Uważaj.
Wychyl łeb. Wiem, że tam jesteś. O, widzę, dostał. A, dostał kulę. Ten też. Ten też dostał. A, cholera! Widzowie. Delikatnie. A, cholera! Coś mi się włączyło, dobra. Ten robot upuścił broń, co jest? Idzie w moją stronę. Widzowie, padł! Dobra, widzowie. Tu leży Johnny, nie? To jest kuloodporne, nie rozbiję tego. No cholera, tyły! Więc ja A, moja noga! Cholera, ała. O, dobra, widzowie, szybko. Biegnę zobaczyć dalej. Tu już druga klatka chyba, tak? Tam siedzi. No to siedzi. O mój Boże, tu ja ci szepczę teraz, nie? Dostał kulkę, leży chyba. Ten w kasku już na pewno leży.
O. Wstał? Poddaj się! Poddaj się, odwołaj ludzi, poddaj się, odwołaj ludzi, już.
Daj mi radio.
Masz.
Przestańcie atakować.
Otwieraj kapsułę numer 1, już, idziesz za mną, do tyłu. Prowadź mnie. Puść tą broń. Puść tą broń. Otwieraj jedynkę.
My tutaj mamy coś. No.
Otwieraj jedynkę, nie obchodzi mnie, co tu masz.
Dobra. Ty!
Cholera.
O w dupę! O!
Co jest? Jedynkę. Co jest, to biegnie dalej.
Dobra. Jest otwarta.
Dobra, więc niech on wyjdzie. Wyciągnij go.
Idź do niego już.
Wyciągnij go, bo cię zabiję.
Dobra, idź. Dobra.
Dobra,
Rozbijesz szybę w tamtej.
A teraz na kolana. Teraz na kolana. Posłuchaj mnie.
Nie zabijaj mnie.
Otwierasz dwójkę. Kto siedzi w dwójce?
Inna osoba.
Zostaw go. Johnny! Johnny! Otwórz dwójkę.
Zapłacisz mi za to.
Otwórz! Otwórz dwójkę!
O.
Musiałem to zrobić. Johnny, wstawaj.
Myślisz, że mnie to powstrzyma?
Myślę, że wiesz, co cię powstrzyma. Ech. Widzowie.
O, biegnie kolejny.
A, nawalam.
Nie.
A.
O.
Czekajcie! Panowie, przestańcie!
O.
Panowie, uciekajcie!
Co jest?
Wydostali się!
O!
Ej, co jest?
O!
Wydostali się, przygryźli obwody.
O.
Kurde.
Dobra, bierz resztę i uciekamy stąd.
Weź.
Ewakuacja.
Panowie,
Zaraz wyjdą wszystkie.
Otwieraj dwójkę do cholery, bo cię zabiję.
obiecuję wam,
Dobra, otwórz.
ale nie ma czasu! Wszystkie przewody padły!
Otwieraj dwójkę!
Nie mam jak otworzyć dwójki!
Chcesz skończyć tak jak twój człowiek?
Nie mam jak tej dwójki otworzyć!
O.
Przewody padły! Przegryzły!
Nie interesuje mnie to, otwórz to.
Jak?
Rozbij tą szybę, czy nie wiem co.
Co? Przecież to jest kuloodporna. Zombie zaraz tu będą.
Cholera, idą kolejni.
O.
Uciekaj, Johnny!
O.
Jeśli wam życie miłe, to biegnijcie do wyjścia.
Dobra, biegnę do wyjścia. Nie ma co, widzowie, uciekam. Johnny, uciekamy!
Cholera, nie. Chodź szybko, uciekamy stąd. Żyjesz?
Oła, wszystko mnie boli.
O,
Ej.
stary, nie dam rady. Ach, zobaczcie tutaj. Johnny, chodź. Nie wiem, co ty masz za... Co ci się stało, chłopie?
Nie wiem. Wszystko mnie boli.
Biegnę przodem, biegnę przodem, idźcie za mną.
Ej. Wstawaj.
Wstawać. Szybko, biegnąć, zaraz tu będą.
Panowie.
A co żeście mi zrobili?
Cholera, widzę, to nie wiem, co się tu dzieje, ale jakby nie strzelamy się. Co jest? Nie strzelamy. Johnny, wstawaj.
Ała. Nóg nie czuję.
Dasz radę, stary, dasz radę.
Pękają, zaraz tu wszystko jebnie.
O, co jest?
Przewody pękają.
Stój, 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 stop, stop, stop.
Co?
Zanim wyjdziemy, mam nadzieję, że nie zdradzicie nas w tym momencie akurat i że nie strzelicie mi w tył głowy. Za mną.
Albo inaczej zróbmy. Nie mówcie nic naszym szefom, bo nas zajemią.
Takie to wy... To oni nie wiedzą, że wy nam teraz pomagacie przeżyć?
Nie, nie powinniśmy tego robili.
Dobra, widzę, co tu się dzieje?
Powinniśmy was zabić, ale my nie jesteśmy tacy jak inni.
Ech. Dobra, wsiadajcie do jednego, pojedziemy. Johnny, wsiadaj. Cholera, podnieście go.
Czekaj, pomogę mu wstać.
Kurde, mam ugryzienie.
Wstawaj, Johnny.
Chyba że to zadrapanie.
Wstawaj.
Żeby, to może być koniec Johnny'ego, cholera.
A. Wstawaj szybko.
Ojej.
Do auta.
Właśnie nie.
Wsiadajcie.
Dobra, pakuj go do auta, szybko.
Dobra.
Co jest tam? Jakiś leży, widzowie.
Ja...
Jedź za nami motorem, jedź za nami motorem.
Panowie! A co jeśli wasi szefowie się dowiedzą?
Wierzcie mi.
Halo, panowie, co jeśli wasi szefowie się dowiedzą?
Jeśli nasi szefowie... W dupę. Jeśli nasi szefowie się dowiedzą, to nie będzie, to będziemy mieli po życiu.
Będziemy mieć publiczną egzekucję.
Co jest z nim?
Ech.
Żyjesz?
Jeszcze. Co mi jest?
Nie wiem, stary. Ugryzło cię coś.
No. Może wejść na jakąś górę.
Dobra.
Zatrzymajmy się.
Co jest, stary? Czemu ty mi kierownicę chyciłeś? Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty, chłopie?